Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnej części Resident Evil Village, w której skonfrontowaliśmy się z Lady Dimitrescu i naszą głową przywaliła tak solidnie, że spadliśmy na dół. Zobaczmy, cóż ciekawego tutaj się wydarzy. Nie chwyci mnie tutaj zaraz? Czy coś? Nie, chyba nie. Dobra, przejście otwarte. Tu mam jakieś złe przeczucia, bo złowroga muzyka to po pierwsze. Po drugie fakt, że jakoś tak za dużo miejsca tu jest do ganiania się. Ale no dobra, niech będzie. Co?
Like I'd let you get away. You'll be sliced to ribbons before you ever see my child.
Co? <laughs>
You will learn what it means to insult House Dimitrescu. Time to die!
Okej. Odwal się ode mnie. Oddaj mi tą rękę. Zyskałem ją. Nie, to się nie zdąży otworzyć. Otwieraj to, otwieraj! Idzie za mną? Idzie za mną. Dobra, spieprzaj, Ethan. Nie za dobrze to wygląda. Szybciej. O, jakąś maskę zebrałem.
Running will get you nowhere!
No tak, ona się przecież tutaj nie pojawi, bo... Ty tak na serio?
Nie wierzę. Gościu sobie przylepił rękę na wodę. Co? I ma czucie?
Good.
Jest ona w ogóle zagojona?
Screw this castle.
Co do... E? Aha. Po co ja się bawię w celowanie? Dobra, ja go nie zabijam po tamtej stronie, bo zaraz nie zbiorę sobie nagrody po nim. Dobra. Castle Map Annex. It's locked from the other side. Okay. Co za kroki? Please be aware the mistress' lipstick is missing. If anyone finds it, could they please return it to their to her bathroom? It is custom made and therefore very expensive. Grand Chambermaid. Nie wiem, co to za dźwięki dziwne. Aj. Co to znowu jest? One day since treatment, the three girls have stopped moving. They seem almost dead. An insect flew out of the eldest mouth. It appears to be a common fly. Two days since treatment, all these bodies are covered in flies. It appears the flies are consuming their flesh. When I opened a window, some of the flies dropped dead onto the floor. It would seem the cold petrifies them. I quickly closed the window to avoid awakening the insects further.
Four days since treatment. All three bodies have almost been completely consumed by the insects. All that is left is a dark, writhing, human-shaped mass of creatures. It is just after noon and the insects have started to change color. Those around the face turned pale and those around the lips turned a deep crimson. Six days since treatment. The mass of insects have transformed into human bodies again. All three girls awoke, looking at me like newborns. I sense a bond between us, like mother and daughters. I have already decided their names: Bella, Daniela and Cassandra. Grubo. Jezus, się wystraszyłem go. Craft ammo, no faktycznie mam trochę mało. Flower Swords Ball. Trzy razy mogę stworzyć. Nie, jedno wystarczy. Mogę sobie to przenieść? Nie, chyba. Chociaż? A, shift, move. Dobra, tu muszę porządki po swojemu porobić. O! Master Minecraft. pięćset lejów. Duże pomieszczenie dosyć.
Scientific name none, size five six centimeters. Similar body structure to blow flies, although there are differences in the head. They are carnivorous and vigorously consume meat. In order to catch unsuspecting prey, they'll gather using pheromones to mimic a human. They are produced when a cadou lays eggs in its host, but the flies themselves are unable to reproduce. They are weak to sudden drops in temperature, especially if the temperature below drops below ten degrees albo pięćdziesiąt Fahrenheita. Their metabolism lowers and they got into a dormant cryptobiotic state, similar to the cryptobiosis of tardigrade or Polymedilum vanderplanki. Nie wiem, co to jest, ale niech będzie. O, serio? Nie było to takie ciężkie. Ta muzyka. Zaczerpnięte po trochu z Resident Evil zero. Tam Billy Coen grał na fortepianie. Iron Insignia Key. Okej. Gdzie wykorzystać ten... Gdzie wykorzystać ten klucz? O, to jest pytanie. Hmm. Iron Insignia Key. Nie wiem, zaraz zobaczymy w sumie. A już... Skąd ich się tu tyle wzięło?
Dobra, tutaj generalnie nie trzeba iść, bo, bo tam i tak i tak niczego koniec końców nie ma. Ale powiem szczerze, że już wiem, gdzie trzeba iść. E? Nie, nie ma niczego tutaj. Do Duke'a? No, dwanaście tysięcy mam, to pójdę do niego.
It's a pleasure to see you safe. How were things?
Bad.
No sign of Rose.
I'm so sorry it turned out that way.
Ech.
Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead? Welcome, welcome.
No, trochę mam dla ciebie.
You're sure to find something new. You wish to make a purchase?
Sześć kryształowych czaszek. W sumie tylko tyle.
Little and often fills the purse, as they say.
Ale mogę do końca sobie ulepszyć już shotguna i pistolet, także jest dobrze. Mogę za osiem tysięcy kupić dla shotguna ulepszenie. Myślę, że to będzie mądre rozwiązanie.
This is all an investment, Ethan.
Dobra.
Please come again.
Zapiszę sobie stan gry. Pokażcie mi taką jedną rzecz. Czy tutaj tej monety nie trzeba wrzucić? Tak jest. A, bo to trzeba w ogóle... Eh, fajne minigry mają tutaj. Wow. A, bo to są trzy, ku... trzy dziurki. W te dziurki pewnie trzeba... A jednak nie. W którąś z tych dziurek trzeba wrzucić i ona powinna spaść chyba... Albo i nie. Nie, też nie. No dobra, próbujemy dalej. No i prawie przeleciało przez wszystkie trzy mosty.
No, prawie, prawie. Jest. Crimson Skull. Uuu.
If it's just looking, window shop away.
Ja to mogę sprzedać, tak? Za osiem tysięcy. Pięknie. Akurat za osiem tysięcy niczego nie kupię ciekawego.
A good deal, if I say so myself.
Dobra. Teraz możemy lecieć na górę. Co to było?
I won't last until dinner.
Co? Jezus. Druga siostrzyczka. Dobra, i pewnie te insygnia trzeba tutaj wykorzystać. Dimitrescu, nie Iron Key insygnia. Co się dzieje? Nie dajesz mi przejść, co?
How's it feel?
Aha, okej. W dalszym ciągu nie? A...
Mother!
Co jej się dzieje? Dobra. Mask of Pleasure. Mamy drugą maskę. Co my tu mamy?
I was worried my sisters had gotten to you first.
O nie, nie. Dobra, chyba wiem, co trzeba zrobić. Chyba wiem, chyba wiem, chyba wiem. Dokładnie.
Oh, you've ruined the, my body!
Odczep się. Zginiesz jak twoja siostrzyczka, rozumiesz?
Bastard!
Czy nie rozumiesz?
No!
Ups. Nie trafiło mi się tak trochę.
Why?
Jeszcze żyjesz?
You will not get away! You're my prey, my...
Oh, crazy witch.
W taki oto sposób postępujemy z takimi właśnie wiedźmami. Uff. No niestety, Ethan, nie uciekniesz stąd tędy. Mounted Animal School. Okej, tu jest zamknięte. Ale chyba wiem, co trzeba zrobić. A jednak nie. Hmm. Silver Ring. Nie, to jest skarb akurat. Ciekawe, co trzeba z tym, że tak powiem, z tą czaszką zrobić, z porożem. Pokażcie mi to. O, właśnie. O, właśnie. I teraz ona ma cztery sloty tam z tyłu i będziemy w stanie wsadzić ją w miejsce tej maski. A. Dokładnie. Jezu. Fajne fantazje mają. No dobra. Kolejna rzecz wykonana. Co to były za to kroki? Wow. Wow, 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 wow.
See, there you are.
O nie, zauważyła mnie. Dobra. Generalnie sytuacja wygląda tak. Co my mamy tu zrobić? Zobaczmy, co ja w ogóle tu mam.
Klucze mam. Klucz raczej do windy nie będzie pasował, nie? Uff, pomyślmy. Gdzie mamy jeszcze jakąś zablokowaną lokację? Merchant's Room, Main Hall, Hall of the Four, Carriage Gate. A, currently searching i search completed. Okej. Czyli tu jeszcze mamy coś do odkrycia z tego, co widzę. Ciekawe co? Ciekawe gdzie? Ja, ona tu przeszła? Ja pierniczę, się wystraszyłem jej teraz. Ona tu może wyjść. Okej. Dobra, to już powiem wam szczerze, nie jest śmieszne w tym momencie. No, czemu ty nie chcesz tego zebrać? Dobra, nie wiem. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to właśnie przelecieć się tu. No, nic się nie dzieje. No przecież, że się nic nie dzieje. Dobra, mamy chwilę spokoju. Nie ma jej. Dobra. Hmm. Insignia key. Ciekawe, gdzie tu jeszcze mogły być te drzwi, które ja pominąłem gdzieś tam, powiedzmy. Uff, ale dobra, mniejsza z tym. Dining room jest w dalszym ciągu niewyeksplorowany. Tutaj też. Courtyard tak samo. No przecież nie będę eksploracji dokonywał z nią na karku, no. Bez jaj. Dobra, Duke jest. Co tu może być do przeszukania? A.
No raczej nic więcej. A, okej. Teraz będzie pojawi się, że z... Tak jest, że jest przeszukane, okej. Uff, masakra. Okej. Unexplored jest szary. O! Hall of Joy. Na drugim piętrze. Dobra, ale drugim piętrem zajmiemy się w kolejnym odcinku.
You wish to make a purchase?
To się prawie przewalił w ogóle gościu.
Your coin.
osiemnaście tysięcy i mam wszystko poulepszane, nice. No więc po prostu weźmiemy sobie
Yes, I can.
magazynek dodatkowy, tak jest. Kupimy sobie
I saw you eyeing that one.
to i to. I trochę amunicji może.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
Są dwa ulepszenia, są dwa ulepszenia. Na razie mamy maksimum tego, co moglibyśmy mieć.
Please come again.
Zapiszemy sobie grę. W tym momencie zakończymy sobie odcinek. Huh. Dziękuję wam bardzo za waszą obecność w kolejnej części mojego gameplayu Resident Evil Village. I zapraszam oczywiście na kolejne, bo szykuje się pewnie zacna akcja. Do zobaczyska.